Witam serdecznie, z tej strony kłania się Marek Puma i Marek Puma siedemdziesiąt siedem. Propozycje na wrzesień, growa i również informacyjna, czyli w zależności która gra, to tak jest. Ostatnio symulatory wpadły mi bardzo w oko, wpadły mi bardzo w oko World of Tanks od wielu lat. Fortnite, no kręcę nosem, ale wiadomo, ja w Fortnite sprzedaję fakty i domyślne fakty, a w Minecrafcie kwadratowa wiedza i rozgrywki na serwerach lub też solo rozgrywki. Także jeśli lubisz owe gry i chciałbyś jakąś zaproponować, to bardzo chętnie. Oczywiście followuję, serduszkuję, subskrybuję, komentuję, odwdzięczam się każdej osobie, która mi sprawiła radość poprzez złożenie followa, serduszka, komentarza, subskrypcji, obserwacji na Instagramie, TikToku, YouTubie, Facebooku. Także dziękuję za uwagę, szacunku wyrażanym wobec Was. Zapraszam na miesiąc wrzesień. Marek Puma i Marek Puma siedem siedem siedem. Dziękuję za uwagę, kłaniam się serdecznie.